Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Czy znacie to uczucie, kiedy macie w głowie wizję tego, co chcielibyście przedstawić, a w trakcie dokonywania sumiennego rozeznania w temacie okazuje się, że finalny materiał będzie całkiem inny? Ja znam, ale w takim stopniu, jak doznałem tego teraz, jeszcze nie doświadczyłem. Nie ma dobrego sposobu, aby zapowiedzieć ten materiał, więc zapraszam Was po prostu do sprawdzenia tego, co przygotowałem wraz z Martyną. Materiał w całości znajdziecie na Rumble i T V Suwerenni. Link standardowo czeka na Was w komentarzu przypiętym pod filmem. Jeżeli oglądacie ten wstęp, to znaczy, że już jest gotowy do oglądania. Zapraszam serdecznie i od razu zapraszam Was w niedzielę tutaj na YouTube o dwudziestej na live'a. Coś czuję, że będzie gorąca dyskusja. Pamiętajmy, odrzućmy strach. Strach to trucizna dla duszy. Strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie. Stawię mu czoła. Bosęga, czyli uziemienie, bardzo korzystne dla ciała, polecam praktykować i zachęcam do odwiedzania bloga Lechickie Odrodzenie autorstwa Czcibora. Ja zapraszam Was teraz na właściwy materiał, który, przypominam, znajdziecie na Rumble i T V Suwerenni. Życzę Wam miłego dnia, jeśli oglądacie rano, spokojnego wieczoru, jeśli oglądacie później. Niech Wam się darzy. Sława bracia i siostry. Where we go one, we go all.